O, i
Wcale nie gryzie, kurwa, tylko gult.
jeszcze raz mu powiem, to zdjęcie zrobi.
Aha.
No to po co to potrzebne?
Ci nagrywa.
Ach, ty to masz, dobra, no łykaj, no, jak boczek żaby, nie?
On lubi jeść, kurwa. No, no.
Nie, będzie, bo kurwa pęknie.
Weź mojego jeszcze.
No bo pęknie. Koniec już.
Jeszcze z mojego bierz.
Coż ty kurwa? Ty, ja mam...
Jeszcze rozerwie go albo nie, no nie wiem.
<laughs> Jak wieloryb kurwa patrz rozdziawił.
Zresztą nawet on nie gryzie, tylko łyka.
Nic nie rozerwie, człowieku. Jeszcze nawet nie wiedział na świecie, że
Będzie, będzie już mu, będzie. Co ty Zbyszkowi wszystkie wyoddasz mu?
O tego długiego jeszcze. To nic.
Kurwa.
Jeszcze gotowe my
A daj mu kamienia, się też weźmie.
Nie, kamienia się nie dziubnie na widelec, on kurwa nie się wyplunie.
Ale nie, to...
O, <laughs>
O.
Dwa plusy, no.
już mu oddało, kurwa, ładnie.
Tak, oddało.
Dobra, wytrzyj mordę, Paweł, bo zapytelany to nieładnie taki.
Tak,
Krokodyl zawsze
Ty to masz
kulturalny,
jest czysty,
dobrze.
normalny,
Nawet nie chcesz
kulturalny musi być.
kulturalny.
No.
jeść, aż masz wszystko w żołądku.
Kurwa, co wy, kurwa, tu będziecie pierdolić mi tutaj.
Dobra. Dawaj do funkcji, Paweł. Idź do funkcji.
Koniec.
Idziemy.
Opierdoliłem.
Jeszcze chce, ty.
Nie, on kurwa wszystko podjada, ja pierdolę.
Patrz, kurwa, zobacz, jaki kurwa lampi to jeszcze chce.
Talerze nawet, nie?
Ni chuja. Nie tak opierdolił 2,5 porcji.
No jednego go...
No patrz.
<laughs> Nie!
Kurwa.
A to zobacz, Gutek też nie może jeść, Gutek ma za dużo, kurwa.
Ja go kurwa dam. Mnie będzie pytelechał paluchami. Jednego to mogę mu dać, ale paluchami będzie pytelał.
Ale nie ma apetyt chłopak, no to.
Daj Maciek mu zapoda.
Kamara, kamara, mara,
No tak, chyba Maciek mu zapoda.
Kaca maja.
No i zobacz, zaraz mu oddam trochę.
Były tego drugiego, to się może udławi.
Poi.
Ale będzie spał jeszcze.
Gdzie tam się nie udławił?
Marcin, zobacz, napierdal.
Jemu nie jest...
No daj spokój, kurwa, weź. Ludzie, kurwa.
Koniec świata. Dobra, idę.
Komedia, kurwa.
No,
Teraz musisz kolory
Jest Paweł?
dobra, do roboty.
spalić. Do roboty.
Jedziemy.
No,
<laughs> Kolory musisz spalić.
My swoje są...
Teraz ululany.
Kurwa, mnie dwie skóreczki tylko zostały.
Aha, to teraz ty się ode mnie poczęstuj. No.
a to najlepsze.
Oj, serce mi boli, ja мене самрай
A to najlepsze takie te drobne.
Już napracował? Tylko serce boli.
Nie, nie, nie.
Wie co robi, nie?
Nie wierzę, że da rady pracować.
Nie koś mi.
Co, Paweł? <laughs> Nie kołataj jego, bo
Nie, będzie przewracał.
Paweł to na
kurwa mu się w głowie kręci.
Chodź.
I te kurwa kopytka mu wylecą, kurwa.
boku nie kołataj mnie. Nie kołataj mnie na boku, normalnie.
On cały wyskoczy, że dobre do jedzenia będą.
Bo toż nie powie, że żygać w tym wieku.
Przez ruszlak, kurwa.
Młody może żygać, ale stary już, opijus taki, to nie żyga nigdy.
A ja lubię ciki i prostytutki.
Cicho, bo dzieci.
Ja lubię ładny talerzyk i tam.
Oj! Zaraz pobiję.
Pobije.
Zostaw.
Nie, on nagrywa. Ja muszę kulturalny facet być.
Ba, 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 ba.
Ja?
Przepraszam bardzo.
Mhm.
Przepraszam bardzo.
Tylko widelca nie ma.
Nie umiesz jeść, tak?
<laughs> Widelca nie ma, gołucha nie ma, kurwa. Gołuchów, kurwa, tak na talerzu. I zobacz.
Jeszcze mało.
A ja spokój.
Żeby
Parnik opierdolę raz tam chuj, ja to ja nie wiem, kurwa.
jakiś talerz był ładny, ale pusty,
Dobra, no to dobra, Paweł, my posprzątamy już, stój.
Ale to słowo dziękuję.
to nic innego.
Spadaj, kurwa, od tego.
Dobra, no.
Pobijesz talerze.
Już, Paweł?
To jak on wyśle to w
O.
A ja lubię dziki dzieci.
internet ciebie i cię znajdą.
Kurwa,
No nie,
I
bo się
to jest,
on już jest wolny.
nie zaklapnie, owie.
No bo o.